Ultramerytoryczny.
To niech pan się odniesie, a nie bezpłodne inwektywy.
I teraz tak, proszę pana, jakie inwektywy?
Bezpłodne inwektywy.
Inwektywy to się może za chwilę zaczną.
Ale proszę o spokój.
Natomiast jeżeli chodzi teraz o to, czy miasto ma perspektywy rozwoju. Oczywiście, że ma. Oczywiście, że ma. I miasto perspektywy rozwoju ma te, które ja nakreśliłem. PiS przez tyle lat, ile jest w Radzie, nie przedstawił żadnego projektu, żadnego pomysłu, który by przygotowywał miasto na przyszłość. Nie mają nic w tym mierze do powiedzenia. Nic kompletnie. Przez te wszystkie lata. Nie byli w stanie zaproponować jakiejś innej strategii i tak dalej, i tak dalej. Wracamy do kolejnych rzeczy, prawda? Wracamy do naszych baranów, nomen omen. Biblioteka i Politechnika. Otóż Politechnika ma użytkownika i zapełniła już cały budynek. Jest to Politechnika Rzeszowska. I funkcjonuje coraz lepiej. I wiążemy z rozwojem tej uczelni duże nadzieje na również rozwój Stalowej Woli. To, że dopłacamy do tego, owszem, owszem. Niestety jest pewien kryzys również na wyższych uczelniach finansowy i nie są w stanie pokrywać wszystkich wydatków. Natomiast proszę pamiętać o jednym. Politechnika zastrzegła sobie prawo pierwokupu. Prawo pierwokupu. Po tym okresie, po 5 latach, że chce kupić ten budynek od miasta. I Politechnika wiąże ze Stalową Wolą pewne perspektywy. Nie wiem, czy jest w ogóle sens tłumaczenia tamtej stronie, jakie znaczenie dzisiaj i w przyszłości dla takich miast jak Stalowa Wola będzie miał rozwój wyższych uczelni, bo to chyba no, byłaby strata czasu. Natomiast, no i chyba nie ma sensu, nie? Więc teraz przejdźmy do biblioteki. No niestety, no z biblioteką było tak, że miał być tam KUL. No ale KUL zachował się, jak się zachował. Nie będę tutaj tej sprawy roztrząsał. No i trzeba było sobie poradzić. I myśmy sobie poradzili całkiem dobrze. Biblioteka funkcjonuje, biblioteka się rozwija, nie narzekamy na brak chętnych, wręcz przeciwnie. Owszem, kosztują, ponosimy koszty jej utrzymania. Ponosimy koszty jej utrzymania. Ale nikt nie mówił, że jak wejdzie KUL, to on będzie płacił za wszystko. I to było wiadomo od początku. Jeżeli chodzi o bibliotekę, to teraz ja bym chciał powiedzieć tak. No załóżmy, że dojdzie do władzy za kilka lat PiS w Stalowej Woli.
No to za 5 lat skończy się okres ten wynikający z projektu, no i będzie miasto miało na własność, bo już nie będzie musiało się z nikim dzielić, obiekt bardzo fajny, nowoczesny, wielofunkcyjny, wart 20 kilka milionów złotych. I może zrobić z nim co chce. Sprzedać, wynająć i tak dalej, i tak dalej. I takiego obiektu, gdyby nie ta sytuacja, Stalowa Wola nie mogłaby wybudować przez najbliższe kilkadziesiąt lat. Po prostu nie, bo nas nie stać. No ale tutaj oczywiście, prawda, to jest takie myślenie typowe, prawda, tam, żeby troszkę politycznie ugrać. Logika, sens, wiedza nie liczą się. No i przechodzimy do kolejnej sprawy, o której tutaj PiS był tak uprzejmy wspomnieć i narzekać, że miasto nie ma gospodarza, że nie ma perspektyw i tak dalej, tak jakby oni dawali, tworzyli jakąkolwiek alternatywę. Nie? Tylko że jakby tutaj spytać kogoś, czy ktoś przez 4 lata słyszał o jakiejś alternatywie, którą stworzył PiS dla miasta? No, słyszał ktoś? No, nawet oni sami nie słyszeli. I tak to wygląda, proszę Państwa. I o czym oni tam jeszcze mówili? Przypomnijcie mi Państwo, bo już... A, inkubator. Że to jest błąd. No, powiedzmy sobie, że no, zacznijmy od początku, prawda? I wtedy Państwo sami ocenicie, czy to był błąd. Otóż idea inkubatora pojawiła się tutaj, jak przyjechał ówczesny pan Nowak, ówczesny wiceprezes Agencji Rozwoju Przemysłu i powiedział, że dobrze, że pojawiła się idea inkubatora między miastem a RIG-iem, Regionalną Izbą Gospodarczą. Przyjechał pan Nowak i zaproponował, no to tworzymy inkubator, bo myśmy specjalnie na to pieniędzy nie mieli. A oni powiedzieli tak, no to okej, to my jako Agencja Rozwoju Przemysłu kupimy budynek od huty, my go wyremontujemy, no i tam się wprowadzi inkubator i będziemy się w międzyczasie dogadywać co do zasad funkcjonowania tego przedsięwzięcia. Nikt nie miał wątpliwości, że inkubator jest w Stalowej Woli potrzebny na tym etapie, nazwijmy to, rozwoju przemysłowego miasta. No i Agencja Rozwoju Przemysłu kupiła budynek i go przebudowała. A myśmy się tam wprowadzili. Był pomysł taki, żeby powołać spółkę, no ale ten pomysł był taki średnio, średnio dobry. Powstała spółka Inkubator miasta z przedsiębiorcami, ale do tej spółki nie weszła Agencja Rozwoju Przemysłu. No i inkubator zaczął funkcjonować.
Oczywiście mowa była taka, że po 2 latach ten obiekt powinien się sam finansować i myślę, że jesteśmy tego blisko. Można oczywiście mieć różne zastrzeżenia co do pracy inkubatora, ja je również mam. Natomiast ten, kto twierdzi, że inkubator jest pomyłką, po prostu myli się i to bardzo głęboko. Jeżeli chodzi o to, ile podmiotów wykreował inkubator, to na pewno nie jedną spółdzielnię. Wykreował kilka innych podmiotów gospodarczych, tylko niestety one nie miały miejsca w Stalowej Woli, bo w Stalowej Woli nie ma wolnych powierzchni, jeżeli chodzi o hale. I oni gdzie się wynieśli? Do Mielca, bo tam im zaproponowano wolne powierzchnie pod zainstalowanie swoich firm. I to jest nasza bolączka. Jeżeli mówimy o rozbudowie inkubatora, no to o ile pamiętam, to był nawet taki postulat Komisji tej inicjatyw gospodarczych, tak? Dlaczego się nie buduje takiej hali? No to my teraz chcemy rozbudować inkubator, no to są pretensje. To są właśnie pretensje, że no inwestujemy w to. Mamy szansę dostać na rozbudowę inkubatora bardzo duże pieniądze zewnętrzne, ale do wszystkiego trzeba mieć, jak się dostaje pieniądze zewnętrzne, swój wkład. I dlatego to robimy. W inkubatorze rozpocznie działanie już na europejskim, jeżeli nie światowym poziomie, nowoczesne laboratorium. Liczymy, że z czasem, bo tutaj jesteśmy obwarowani różnymi takimi zapisami unijnymi, że Unia owszem da pieniądze, ale nie wolno za to, na co da pieniądze, zarabiać na tym, przynajmniej za szybko, ale liczymy, że sobie z tym poradzimy. No i będą tam zamówienia z przemysłu, na których laboratorium będzie mogło zarabiać, no a poza tym, że stanie się liczącą placówką naukowo-badawczą. Bardzo nam na tym zależy, bo to jeszcze jeden element, który by umacniał rolę Stalowej Woli jako ośrodka naukowego i wyższych uczelni, bo wyższe uczelnie, trzeba pamiętać o tym, to nie tylko dydaktyka i nauczanie studentów, ale również prowadzenie badań naukowych, a może nawet w coraz większym stopniu prowadzenie badań naukowych. Dostaliśmy za to bardzo duże pieniądze. Natomiast no tak się rzecz ułożyła, że Agencja Rozwoju Przemysłu brała od inkubatora pieniądze za wynajem. I z tym trzeba skończyć. I tym się, jedyna możliwość to jest wykupienie inkubatora. Z ceny 12, ponad 12 milionów stanęło na 10 i to robimy. Dostaliśmy bardzo dogodne warunki, rozłożenie tego na 5 lat i bardzo dogodne warunki spłaty. I będziemy ten inkubator wykupywać i w tym momencie, po pierwsze, inkubator nie płaci czynszu Agencji Rozwoju Przemysłu, to jest kilkadziesiąt tysięcy złotych miesięcznie, a po drugie ma wpływy od wynajemcy, od firmy Data Contact, która tam zajmuje powierzchnię na dole i to też jest kilkadziesiąt tysięcy miesięcznie.
Te kilkadziesiąt tysięcy miesięcznie, które wpływa od daty kontakt, idą na utrzymanie pracowników i aparatury w laboratorium między uczelniami. I tak funkcjonuje, i tak to funkcjonuje i będzie się to finansowo wyglądało coraz lepiej. Oczywiście ja mam też zastrzeżenia co do tego, czy zarząd inkubatora dobrze potrafi wykorzystywać ten park maszynowy, który tam jest. To jest kwestia, o której można dyskutować. Czy on jest w odpowiednim stopniu wykorzystywany, ergo czy na nim oni potrafią zarobić na swoje utrzymanie. No to jest cały czas kwestia otwarta. Ale myślę, że i z tym będzie coraz lepiej. Jeżeli chodzi teraz o rozbudowę inkubatora, no to był taki projekt, w którym dofinansowanie dostały dwie instytucje. Jedna z Kielc, druga z Puław. My jesteśmy pierwsi na liście rezerwowej. Pierwsi. Mielec jest za nami ze 3-4 pozycje, a już krzyknął, że jest wielki sukces. Że już mają wielki sukces.
Mielec jest przed nami.
Mielec nie jest przed nami. My jesteśmy pierwsi na liście rezerwowej i mamy, jeżeli będą pieniądze, to mamy gwarancję 95%, że my dostaniemy te pieniądze. Mielec jest za nami i to ze 3 pozycje. Ale oni już krzyczą, że jest wielki sukces. No my dopóki nie mamy pieniędzy, życie nas nauczyło, nie mówimy nic. Ale szansa jest bardzo duża. Dlatego muszą być zmiany w budżecie i te pieniądze trzeba papierowo pokazać. Papierowo pokazać. I stąd, no nie ma mowy o tym, tam koledzy tutaj chcieli tam 4 miliony na stadion. No to w ogóle wniosek, który się kupy nie trzyma i żadnych podstaw prawnych nie ma, więc nie może być jakikolwiek, chociaż po trochu poważnie traktowany. Musimy tutaj mieć tą pełną wiarygodność. Ten budżet na rok 2014, już kończąc, jest budżetem trudnym. Rzeczywiście. Jest rzeczywiście budżetem trudnym. Budżetem, w którym realizujemy inwestycje przede wszystkim, które już są zaczęte, na które są podpisane umowy, na które jest zaangażowanie finansowe. Jednym z największych pozycji w tym budżecie, to a propos braku perspektyw dla miasta, to jest kwota kilkunastu milionów złotych na uzbrojenie terenów od ZU-5 do Uniwheelsu. I tam możemy pozyskać kilkanaście hektarów dla inwestorów, ale musimy wybudować drogi i tak dalej, i tak dalej. Jeżeli ktoś mówi, bo to jest już bezczelne, nawet jak na PiS, Że miasto nie tworzy perspektyw rozwoju, to ja chcę powiedzieć, że Stalowa Wola w minionych latach na uzbrojenie terenów dla przedsiębiorców, wszystkie wydatki z tym związane, wydała 100 milionów złotych. Tego w Polsce nie zrobił nikt. Tego w Polsce nie zrobił nikt. W Mielcu miasto nie musi się martwić inwestowaniem w obszary przemysłowe, bo robi to za niego Agencja Rozwoju Przemysłu. My, no tak się stało. Z Agencji Rozwoju Przemysłu no dostaliśmy co? No w zasadzie jeżeli jedyna inwestycja w Stalowej Woli, to jest inkubator, a i tak na niej zarabiamy. Więc musimy robić to sami, bo no nie mamy takiej dobrej, dobrej sytuacji. Nie mamy takiej dobrej sytuacji. I teraz, no bo to jest Agencja Rozwoju Przemysłu. Ja tutaj powiem dlaczego. No bo nie mieliśmy takiej sytuacji, obojętnie kto nie rządził. Jak rządził PiS, też nie mieliśmy takiej sytuacji, jak rządził SLD, też nie mieliśmy takiej sytuacji. Ja tu miałem, jeżeli chodzi o stronę rządowo-parlamentarną, jedną obietnicę. Wicepremiera Hausnera, który przy całej sali ludzi w Hutniku powiedział: panie prezydencie, daję panu słowo honoru, że dostanie pan 5 milionów złotych na tą drogę. Chodziło o drogę od Aluteku do ulicy Bojanowskiej.
Miała być krajowa.
Miała być. Potem skończyło się na tym, że za 2 tygodnie przyjechało dwoje urzędników, którzy cały dzień mnie przekonywali, że to jest żadną miarą niemożliwe. Żadną miarą niemożliwe. Ale ja nie mam zwyczaju, że tak powiem, no co, nie dali, no to nic nie robimy. Nie. Inwestujemy kolejne bardzo duże pieniądze. Wygraliśmy, to jest nasz sukces ewidentny, projekt na prawie 30 milionów złotych. Panie naczelniku, ile tam jest dokładnie, bo już nie pamiętam, 20? Nie, cały projekt. Bo my już pieniądze na to wydajemy.
Cały projekt 25 milionów 226 tysięcy złotych.
25 milionów nasz udział?
Tak. Nasz udział jest na poziomie 30%, czyli procent dofinansowania 75%, czyli 25% nasz udział.
30%. I teraz tak, to jest nasz sukces, bo mamy kolejne możliwość uzbrojenia kolejnych terenów dla inwestorów. Proszę Państwa, zadzwonił do mnie, pracuję w PAIS-ie, w Państwowej Agencji, czy Polskiej Agencji, nie pamiętam jak się nazywają, Agencji Inwestycji Zagranicznych, ktoś z naszego regionu. I nam życzliwy. I zadzwonił do mnie i pyta tak, macie 50 hektarów, to macie potężnego inwestora. Ja mówię, proszę pana, ja nie mam 10 hektarów. My nie mamy w Stalowej Woli działki na 10 hektarów.
I teraz to jest rozwój miasta. I teraz idźcie sobie, wy ultrapolacy, do lasów państwowych i powiedzcie im, że my potrzebujemy nie kilometr kwadratowy, a 50 hektarów, bo to jest może parę tysięcy miejsc pracy, bo to są podatki dla miasta i tak dalej, i tak dalej. Bardzo polska instytucja. Tylko że hamuje rozwój Stalowej Woli. Jak się hamuje rozwój Stalowej Woli, to się hamuje rozwój jednego z najważniejszych ośrodków gospodarczych w Polsce. Taka jest prawda. I tutaj nie można ruszyć. I tutaj miałem słowo honoru jednego wicepremiera, miałem słowo, nie dał honoru, ale słowo premiera Tuska i też z tego nic nie wyszło. Lasy państwowe jak są państwem w państwie, tak dalej są. I nomen omen bicie głową w mur, prawda? No bicie głową w sosnę w zasadzie, bo tak to trzeba nazwać. I teraz przygotowujemy się do kolejnego przedsięwzięcia. Jeżeli chcemy się rozwijać jako region, jako miasto, no to musimy pozyskiwać kolejne tereny inwestycyjne. To jest Jelnia. Kolejne potężne pieniądze są tam potrzebne. Tauron prawie że zrezygnował z tego. Z budowy tam parku przemysłowego, no piętrzą się przeróżne trudności, prawda? A to się pojawiają gdzieś ptaszki, a to się pojawia gdzieś tam coś i tak dalej, i tak dalej. No i różnego rodzaju ograniczenia. I my musimy to robić. I my musimy to robić. Co więcej, proszę Państwa, jeżeli chodzi teraz o to, czy my się rozwijamy, czy się nie rozwijamy, no to ja chciałbym powiedzieć jedno. Jeżeli tutaj są takie zastrzeżenia, że no, tylko ja nie usłyszałem, no bo to bardzo miałka była ta niby krytyka taka. No i teraz co będzie? No będą postulaty do budżetu, czyli co, na jakiej zasadzie? Czy mamy jakieś pomysły, żeby było więcej pieniędzy w budżecie? To już teraz zakładam się, że nie będzie żadnego. Będzie tylko daj, daj, daj. Prawda? Skąd? Skąd się ma wziąć? No, to nie wiedzą, nie? To kto ich, zresztą ja ich o to nie posądzam, nie? Żeby takie rzeczy wiedzieli. Stalowa Wola wkracza w kolejny taki dość zawiły okres. My cały czas mamy niełatwą sytuację. Cały czas mamy niełatwą sytuację. Ale nie jesteśmy miastem, które ma autostradę i tak dalej, i tak dalej. Nie mamy tego handicapu. Musimy sami sobie budować swoją mocną pozycję. I to robimy. I to robimy. I ten budżet Oczywiście nigdy nie było i nie będzie budżetu, który by wszystkich zadowalał, który by spełniał wszystkie postulaty i tak dalej, i tak dalej. Ten budżet jest budżetem, w którym brakuje, pewno, że brakuje. Tylko my musimy pamiętać o jednym. Przy takim kształcie dochodów miasta możemy w porywach wydać na inwestycje 30 milionów złotych. Reszta to są wydatki stałe. Jeżeli ma się 30 milionów swojego dochodu, z czego 10 milionów idzie na obsłużenie zadłużenia, to te 20 milionów nie starczają na własny wkład we wszystkie inwestycje dofinansowywane z zewnątrz. No dobrze, ale jeszcze trzeba na przykład przejście kolejowe, jeszcze trzeba rondo, jeszcze trzeba stadion. Skąd? Skąd? No jest jeden pomysł. Podnieść podatki. Prawda? No to ten, kto podnosi podatki, musi wiedzieć jedno. To już hiszpańscy jezuici w XVII wieku wymyślili. Kto podnosi podatki, dostaje z nich coraz mniej. I mamy szereg przykładów w Polsce, gdzie tak się dzieje. Gdzie tak się dzieje. I trzeba się tutaj bardzo pilnować. Nie można się w nieskończoność bardzo zadłużać. Kolejny rok 80 milionów złotych. Z tego mamy kredyt prawie 40. Więc następny rok już nie może być taki. I trzeba zacząć hamować. Bo nie będziemy mogli za 2 lata wziąć udziału w podziale, nazwijmy to tego tortu, który w zasadzie już leży na stole. I taki jest kształt tego budżetu. A oni, a niech se gadają.
Dziękuję. Proszę bardzo, pan radny Artarańczyk.